Paweł po nawróceniu w pewnym momencie został sam. Jego współwyznawcy żydowscy odwrócili się od niego, a chrześcijanie nie ufali mu, gdyż słyszeli o wielu prześladowaniach, które na nich sprowadził. Paweł doświadcza braku wspólnoty i usuwa się w cień, gdyż wie, że sam nic nie zdziała. Wszystko się jednak zmienia, gdy Barnaba zaprasza Pawła do pomocy. Apostoł dostrzega, że sam nie da rady zmienić świata i że ludzie są różni. Mają jednak wspólną cechę. Nikt nie jest samotną wyspą.
Tymczasem zaś wprawdzie liczne są członki, ale jedno ciało. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi członkami.
Duch Święty, na którego działanie otworzył się Paweł, pozwolił mu zrozumieć, że Kościół to wspólnota. Co więcej, apostoł w swojej pracy misyjnej zauważył, że sam potrzebuje ludzi, którzy będą go wspierać i miejsca, z którego będzie mógł wyruszyć, aby głosić Słowo Boże i do którego będzie mógł powracać, by samemu się umocnić. Takim miejscem była dla niego wspólnota w Antiochii. Paweł dostrzegł, że Kościół Jezusa to wspólnota wspólnot. Każdy w swojej małej wspólnocie jest równie ważny bez względu na to, jakie zadanie spełnia. Ten, kto troszczy się o porządek, jest równie ważny jak ten, kto pięknie i porywająco głosi nauczanie. We wspólnocie, tak jak w organizmie, każdy ma swoje miejsce. Dlatego Paweł podróżował i zakładał wspólnoty. Tak jak we wspólnocie każdy ma swoje określone zadanie, tak każda wspólnota w wielkim organizmie Kościoła ma swoje miejsce. I znów musimy to podkreślić. Paweł uczula nas na to, że nie ma lepszych i gorszych wspólnot. Najważniejsze jest to, że głową tego żywego organizmu, który tworzą liczne wspólnoty, jest Jezus. Nieważne, do jakiej wspólnoty należysz. Ważne, że w ogóle do niej należysz. Należysz do wspólnoty Kościoła, wspólnoty parafialnej, pielgrzymkowej, do wspólnoty grupy, z którą pielgrzymujesz i tak dalej. Jesteś członkiem wspólnoty Kościoła i tych wspólnot, które go tworzą. Warto zastanowić się nad tym, czy jesteś aktywnym członkiem wspólnoty, czy raczej biernym. Święty Paweł swoim przykładem zachęca cię, abyś świadomie stanowił jej część i ją budował. Tak jak on potrzebował miejsca, z którego wyruszał i do którego wracał, i ludzi, na których mógł polegać, którzy zrozumieją jego problemy, tak również każdy z nas potrzebuje takiej wspólnoty. Może więc warto poszukać swojego miejsca, gdzie będziesz mógł formować się, a równocześnie znajdziesz tam wsparcie i być może okażesz się wsparciem dla kogoś, kto tego wsparcia będzie potrzebował. W takiej wspólnocie trwał święty Paweł i właśnie do takiej wspólnoty cię zaprasza.